Sławomir Mentzen. Jedni go kochają, a inni nienawidzą. Ale jedno trzeba mu przyznać. Bardzo dobrze umie zarządzać oraz zarabiać pieniądze. W tym materiale sprawdzimy, z czego naprawdę żyje lider Konfederacji, bo polityka polityką, ale jego portfolio robi wrażenie nawet na najbardziej doświadczonych inwestorach. Jak tak naprawdę wygląda jego majątek? Czemu zawdzięcza aż tyle pieniędzy? Ponieważ coraz więcej inwestorów, przedsiębiorców, polityków, wyborców mówi o Sławomirze Mentzenie. Na początku zaznaczę, że ten materiał nie jest żadną formą reklamy, współpracy ani ataku politycznego. To po prostu obiektywne spojrzenie na to, jak i z czego zarabia Sławomir Mentzen. Wszystkie dane, które zostaną przeze mnie użyte w tym odcinku, są na podstawie sprawozdania finansowego, które politycy muszą co roku organizować, żeby po prostu być jawni ze swoimi wyborcami, chyba tak można to powiedzieć. Wiele innych polityków również musi wystawiać takie zeznania, więc są to ogólnodostępne informacje. Myślę, że zaczniemy od tego, co moi widzowie tego kanału, a jeśli jeszcze nim nie jesteście, zostaw subskrypcję, lubią najbardziej, czyli od kryptowalut. Ponieważ Mentzen mi osobiście bardziej kojarzy się ze słowem przedsiębiorca niż polityk. W swoim oświadczeniu majątkowym z 2024 roku wykazał, że posiada 37,7 bitcoina o wartości ponad 5 milionów 600 tysięcy złotych. Ale oprócz tych największych walut typu bitcoin, Sławomir Mentzen inwestuje także w kryptowaluty, które nie są aż tak rozwinięte na rynku, ponieważ w jego portfelu znajdują się również m.in. 230 tysięcy sztuk Omega OIR, jest to taki jakby stablecoin o wartości ponad 1 miliona złotych, 850 tysięcy sztuk Omega PLN o wartości 805 tysięcy złotych oraz 409 Kanga Coinów o wartości 2145 zł. Oczywiście wartości te są bardzo zaokrąglone z racji na to, że zależy to też od kursu danej kryptowaluty. I przyznam Wam szczerze, że wcześniej nie słyszałem o takim czymś jak Omega OIR albo Omega PLN. Pierwszy raz w ogóle słyszę o czymś takim, ale mimo tego, że prowadzę kanał, na którym wspominam o kryptowalutach, to te kryptowaluty są u mnie raczej takim dodatkiem. Podsumowując, to łączna wartość kryptowalut, jakie posiada Mentzen, to prawie 7,5 miliona złotych. Idąc dalej, myślę, że nikogo nie zaskoczę, jeśli powiemy sobie o akcjach i papierach wartościowych, ponieważ tych Mentzen posiada równie dużo co kryptowalut. I tutaj w sprawozdaniu, o którym mówiłem na samym początku tego filmu, dowiadujemy się, że inwestuje w akcje spółek notowanych na GPW, czyli Giełda Papierów Wartościowych, tak dość w dużym skrócie. Posiada on m.in. 7,5 tysiąca akcji Mirbud SA o wartości 61,5 tysiąca złotych, 1450 akcji Pure Biologics SA o wartości niecałych 20 tysięcy złotych, 1000 akcji Figene Capital o wartości 950 złotych. Więc co by nie mówić, jest to taki polityk, który Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to chyba jako jedyny inwestuje, no może nie jako jedyny, bo aż takiego researchu nie zrobiłem, ale jako jeden z niewielu, który aż tak szeroko inwestuje pieniądze. Teraz przejdziemy do tych bardziej fizycznych rzeczy, a nie tych cyfrowych, ponieważ powiemy sobie o nieruchomościach Sławomira Mentzena. Wraz z żoną jest właścicielem domu o powierzchni 370 m2 na działce 1175 m2 o wartości około 3,5 miliona złotych. Drugiego domu o powierzchni 125 m2 na działce 800 m2 wycenionego na około 880 tysięcy. Dla jasności mówię tutaj też o powierzchni tej działki, no bo jakby nie było, taka działka 1200 m2 to jest naprawdę kupa pieniędzy. Oraz mieszkania o powierzchni 107 m2 o wartości około 750 tysięcy złotych. A co za tym idzie, nieruchomości w portfelu Mentzena sumują się do kwoty prawie 5 milionów złotych. Teraz temat portfela Sławomira Mentzena ugryziemy od tej drugiej strony, czyli od tego, co widzimy my. Chodzi mi oczywiście o jego spółki. Kancelaria mentzen, mentzen SA oraz mentzen Holding to spółki, które wygenerowały ponad 10,7 miliona złotych przychodów. I to tylko w 2024 roku. Firmy zajmują się m.in. usługami podatkowymi, doradztwem gospodarczym, edukacją ekonomiczną oraz sprzedażą biletów na eventy. O tych eventach powiemy sobie w późniejszej części tego filmu, a teraz skupimy się bardziej na spółkach. Wartość jego udziału w spółkach jest bardzo imponująca, ponieważ w kancelarii mentzen SKA jego wkład to ponad 10 milionów, a wartość udziałów to 35 milionów. A w mentzen Holding posiada on 1092 udziały o wartości 4 milionów złotych. No i myślę, że patrząc na to, jak prowadzi on swoje social media, to ma on chyba najpopularniejsze konta w sferze internetowej wśród polityków. Takie jest moje zdanie. A co za tym idzie, ma on bardzo mocną markę osobistą, ponieważ swego czasu urządzał on takie wydarzenia, chyba możemy to tak nazwać, jak Mentzen w Twoim mieście. Przyciągają one tłumy. Jego aktywność w social mediach przekłada się na gigantyczne zasięgi. Na Instagramie obserwuje go ponad 700 tysięcy osób, a na innych platformach liczby są równie imponujące. Chociaż ciężko określić, czy monetyzuje na przykład YouTube'a, no ale wydaje mi się, że tak, bo ma kanał na tyle rozwinięty, że na pewno z niego zarabia, w sensie z reklam. Tylko pytanie brzmi bardziej, ile zarabia. Wszedłem sobie na Social Blade'a i według Social Blade'a, czyli takich statystyk uśredniających dane kanały, Mentzen na swoim kanale w ostatnie 30 dni zanotował prawie 22 miliony wyświetleń. Według socialblade.com zarabia on od 5,5 do nawet 89 tysięcy dolarów na 30 dni na swoim kanale. Czy jest to możliwe? Patrząc na to, że kanał ma 800 tysięcy subskrypcji i genialne wyświetlenia, chyba te 89 tysięcy dolarów to jest troszeczkę zawyżona kwota, ale myślę, że tak na spokojnie z 20 tysięcy dolarów może z tego wyciągać. No i teraz powiemy sobie o dodatkowych aktywach i zobowiązaniach, które posiada Sławomir Mentzen. A są to m.in.
Oszczędności w wysokości około 841 tysięcy złotych, 15 tysięcy euro, 1500 dolarów oraz 165 funtów. Jest także właścicielem dwóch samochodów, Mercedesa Coupe klasy E o wartości 300 tysięcy złotych oraz Volvo XC90 o wartości 340 tysięcy złotych. Oprócz tego Mentzen posiada również dwa kredyty hipoteczne na łączną kwotę w przybliżeniu 1 266 tysięcy złotych. Co by nie mówić, jest to dużo, ale patrząc na jego zabezpieczenie i ogólnie zarobki, no to myślę, że to nie jest jakoś dużo. Podsumowując, Sławomir Mentzen to przykład nowoczesnego przedsiębiorcy, który skutecznie łączy działalność polityczną z biznesową oraz inwestycje w nowoczesne źródła, tak jak kryptowaluty i klasyczne inwestycje, tak jak nieruchomości. A Twoim zdaniem, czemu tak naprawdę zawdzięcza swój sukces Sławomir Mentzen? Jest to znana marka osobista, czy raczej przemyślane inwestycje? Daj znać w komentarzach.